Owszem, panie doktorze, ja pamiętam, że pan mi pozwolił tylko na jeden kieliszek dziennie, ale ja się leczę u wielu lekarzy.
Na spacer pójdę z psem na smyczy, na ławce w parku zakurzę fajkę. Nie kupię kwiatów na wyczekanym skwerze. Nie dzwoń do mnie, kiedy będę stary. Nie kupię kwiatów na wyczekanym skwerze. Nie dzwoń do mnie, kiedy będę stary. Dokończę swą najlepszą książkę. Na handrę znów będę za twardy. Całkiem spokojnie wypiję trzecią kawę. Nie, nie dzwoń do mnie, kiedy będę stary. Całkiem spokojnie wypiję trzecią kawę. Nie, nie dzwoń do mnie, kiedy będę. Patrz na mnie, spieszyć się nie należy i ze wszystkiego otrząsać się jak pies. Całkiem spokojnie wypiję trzecią kawę. Nie, nie dzwoń do mnie, kiedy będę. Całkiem spokojnie wypiję trzecią kawę. Nie, nie dzwoń do mnie, kiedy będę stary. Całkiem spokojnie wypiję trzecią kawę. Nie, nie dzwoń do mnie, kiedy będę stary. Całkiem spokojnie wypiję trzecią kawę. Nie dzwoń do mnie, kiedy będę.
Nawiązując do tego, o czym mówił w dzisiejszym odcinku, odcinku pamiętnika pisanego na wietrze Krzysztof Jaślar, myślałem, że znajdę jakąś piosenkę o tym, że całkiem spokojnie wypiję siódmą kawę, ale nie było żadnej takiej, było o trzeciej kawie. Jerzy Filar zaśpiewał piosenkę Za szybą, a my z Tomaszem Jachimkiem, proszę Państwa, rozmawiamy dzisiaj o precyzyjnie powtarzalnych piosenkach, to znaczy o takich, które po latach okazują się jakby pisane wczoraj. No i też staramy się rządowi pomóc w znalezieniu dwudziestu miliardów złotych, nawiązując do tej piosenki z siedemdziesiątego trzeciego roku.
Mhm. Gdzie słuchacze są bliżej? Gdzie im łatwiej? Na którym polu?
Akademia kropka rozrywki małpa polskieradio kropka p l. Różne przychodzą propozycje, na przykład pan Stefan napisał utwór to pero, pero, bilans musi wyjść na zero, a oszczędności sprzedać puste butelki i parę złotych się znajdzie, tak jak u misia, co kupił Mercedesa na przykład. Ktoś jeszcze zaproponował, żeby piosenka Wypijmy za błędy, za błędy na górze była uznana za, za taki precyzyjnie stale aktualny utwór, ale
Ale, bo to jest duży, duży problem poznawczy. To jest strasznie ciężki dylemat, bo bardzo łatwo wymienić utwory, które są cały czas aktualne.
tak, no niech żyje bal na przykład, prawda?
Niech żyje albo, albo yy, przyjdzie walec i wyrówna. To, to są utwory ponadczasowe, ale to chyba nie o to chodzi.
Tak, tutaj też... Nie, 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 o takie precyzyjnie, aż zaskakujące, że, że to pisane dawno.
Ja się posłużę skojarzeniem, jakiś y, zespół kabaretowy albo, albo y, solista kabaretowy wpadł na pomysł, że przerobił bardzo sprytnie y, utwór, może przerobił, sparafrazował y, utwór Agnieszki Osieckiej Gadu Gadu nocą na temat gadu gadu takiego programu komputerowego. To zupełnie, no i, i, i stał się jak najbardziej aktualny.
Nabrało to nowego znaczenia też i, i pasuje bardzo precyzyjnie.
I pasuje. No, gadu, gadu, gadu nocą. Mhm. To jakiś kabaret, ja nie pamiętam. Wiem, że oni ospę wygrali w Ostrołęce. To, no.
Ktoś z Państwa też tutaj zwrócił uwagę nam wczoraj, kiedy z Robertem Górskim na temat kryzysu rozmawialiśmy, że
Z Robertem Górskim na temat jakiego kryzysu?
światowego, no twierdził, że się zna, także z nim rozmawiałem na ten temat.
U, no nie, nie.
W każdym razie
Znaleźliście panowie jakieś antidotum? Tak?
tak, że będzie dobrze.
Że będzie, no to świetnie. Mhm.
Doszliśmy do tego wniosku.
Też to, że nie słuchałem, to bym wiedział, to od wczoraj byłbym spokojniejszy.
W każdym razie ktoś zwrócił uwagę na przykład, że się teraz Brygada Kryzys spopularyzuje, że można być kryzysową narzeczoną. Pamięta pan taką piosenkę?
No oczywiście, mogłaś moją być...
Dlaczego przeszliśmy na pan, nie wiem dlaczego, ale...
<laughs> Bo ja powiedziałem o panach, którzy wczoraj się zastanawiali.
Mhm.
Dobrze, okej.
Mogłaś moją być kryzysową narzeczoną.
Słową narzeczoną.
Nabiera to nowego znaczenia.
Mhm. I, ale refren już jest, bo pisać na pocztówce nie wiadomo skąd wesołych świąt, a już jesteśmy po świętach.
Ale przed następnymi.
Przed, no dwa, no <laughs> zawsze jesteśmy przed jakimiś świętami, to bez dwóch zdań. No to tak, ale to jest z kolei znowu utwór zawsze aktualny, ponadczasowy, bo zawsze jesteśmy przed jakimiś świętami.
Tutaj pan Fabian napisał, z racji wieku mojego, piosenką z wczesnej młodości, aktualną dziś bardzo, jest przebój zespołu Tilt, jeszcze będzie przepięknie, jeszcze będzie normalnie.
Mm. No. Ale to zawsze pasuje. Nie, nie, no.
Zwłaszcza w czasach kryzysu, prawda, że może będzie przepięknie, może będzie normalnie.
Przecież to niedawno jakaś partia polityczna sobie w kampanii wykorzystała ten fragment jako hymn. I to nawet, no nie powiem nazwy tej partii, ale, ale kojarzę, kojarzę.
Udało jej się, zobaczymy co dalej, prawda?
Udało jej się, tak. <laughs> Ale później zmienili metaforę na cuda.
Mhm.
Już nie, że normalnie, tylko że, że poszli w cuda. No to już wiadomo jaka partia.
Pani Ania napisała, aby zdobyć dwadzieścia miliardów, no jest.
O, to znacznie ciekawszy. Tak, jest przynajmniej jedna cenna rada.
Aby zdobyć dwadzieścia miliardów, należy pracować uczciwie przez całe życie. To jest świetna rada, pani Aniu. Podejrzewam, że, że się minister finansów bardzo ucieszy, jak, się, jak usłyszy w Trójce, gdzie znaleźć.
Dziękujemy. I, i jeszcze uczciwie płacić podatki.
No, to czekamy na kolejne propozycje.
Pani Aniu, mm, czuć bankowca, czuć bankowca w pani.
Akademia kropka rozrywki małpa polskieradio kropka p l. Czekamy na Państwa propozycje. Informacja o kolejnych koncertach kabaretowych w najbliższą sobotę, siódmego lutego o dziewiętnastej w Centrum Łowicka w Warszawie. Lider kabaretu Koń Polski Leszek Malinowski uruchamia scenę kabaretową i tam oprócz Konia Polskiego będzie występował również rysownik Henryk Sawka.
Uuu.
To w najbliższą sobotę w Warszawie przy ulicy Łowickiej dwadzieścia jeden, a w poniedziałek w Piwnicy pod Harendą w Warszawie na kabaretowej scenie Trójki kabaret Adin. To jest kabaret założony przez lidera kabaretu Potem, twórca kabaretu Potem Władysława Sikorę. Teraz z tą formacją występuje kabaret Adin. Przy fortepianie zasiądzie słynny potemowski pianista Smutny, legendarny, kultowy, legendarny Smutny.
Kultowy, kultowy, tak.
To w poniedziałek o dwudziestej w Piwnicy pod Harendą. Zapraszamy Państwa na te koncerty, a teraz zapraszamy na powtórkę z rozrywki.